Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Kuba. Dzisiaj znajdujemy się na Wrzosach, czyli seria Małe Gospo na Wrzosach. I tak jak wam zapowiadałem w poprzednim odcinku, z racji tego, że ten mój stary bizon naprawdę już jest bardzo spracowany, ponieważ jeszcze wujek nim robił i ja nim robię, to tak jak wam mówiłem, nadejdzie pora na nowy kombajn. I oto ona nadeszła. Jak dobrze widzicie, jest to Claas Dominator sto osiem S L Maxi. No, powiem wam, że spoko. Bardzo się jaram tym kombajnem, naprawdę. Yy, kupiłem go tutaj od mojego bardzo serdecznego sąsiada. On powiedział, że sprzedaje go po okazyjnej cenie, bo sam kupił większy i tego musi się pozbyć. No więc naprawdę okazja, yy, złoto. Z-, okazja złoto po prostu. Taki przepotężny kombajn za taką naprawdę stosunkowo małą cenę. To jest naprawdę bardzo dobra okazja. Był już tutaj mechanik ze mną za, przed kupnem, posprawdzał, czy wszystko tutaj jest technicznie ok. Mówi, że silnik brylant, blacha brylant, wszystko elegancko. No więc co, kupiłem. Tutaj sąsiad, od którego to kupiłem, już pojechał w pole, mówi, że dużo roboty miał. No ja tutaj jeszcze zostałem u niego. Tutaj zademonstruję wam ten kombajn. Nie będzie to długi odcinek, ponieważ będzie to odcinek właśnie z prezentacji tego kombajnu. Ale naprawdę bardzo się cieszę tym nowym kombajnem. Mam nadzieję, że będzie nam się dobrze spisywał. Jak widzicie, wciąż mam jeszcze sierpień, dlatego, y, kupiłem go jednak w trakcie żniw. Mm, na szczęście, ponieważ na odcinkach uda nam się jeszcze skosić nim parę hektarów, dlatego od razu go jeszcze w te wakacje, w te żniwa go przetestujemy. Na razie co, wsiadamy. Powiem wam, że sprzęt elegancki. Klima jest elegancko, nie to co w Bizonie się człowiek pocił, a tutaj klimka jest, wszystko jest elegancko. Dobra, palimy tą bestię. Ależ elegancko chodzi. Wyjeżdżamy. Patrz, nawet ludzie się zatrzymali. Nawet ludzie się zatrzymali, żeby popatrzeć na kombajn nowy. Ajajaj. Też się cieszę. Bardzo fajny kombajn. Ajajaj, piękny. No to co, my już jedziemy nim na gospodarstwo.
No, powiem wam, że teraz takim kombajnem, jak na pole wyjadę tutaj u nas na Wrzosach, to wszyscy będą chyba, <laughs> kurczę, zdjęcia robili. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Ale ten, ale no, kombajn spoko. Naprawdę spoko nabytek. Bardzo dobry sprzęt. <clears throat> Ja tylko... Tak, tutaj header tylko będziemy musieli gdzieś odstawić. Tutaj musimy wziąć... O, nie wiem, czy nie przesadziłem. Tak, przesadziłem. Dobra. Nie, to tak wjedziemy na spokojnie, żeby tutaj nie poobijać niczego. Dobra. My już tutaj jesteśmy na podwórku, na głównej gospie. Możecie sobie z grubsza zobaczyć, jak tutaj wygląda wszystko. To tam będzie stał kombajn, to myślę, że header można na spokojnie tam wstawić. Tutaj zagrabiarka stoi. Czekajcie tylko... A, problem jeden. Bo tutaj, jak dobrze widzicie, są pszczoły. I teraz pytanie jest takie, żeby tutaj mi te pszczółki przypadkiem tylko nie zrobiły gniazda na headerze, ale dobra, nie powinny. A jak zrobią, to się zdejmie, co nie? Dobra. Odczepiamy kombajn. Dobra. Tfu, header, a nie kombajn, co ja gadam. Odczepiamy header. Przepraszam za pomyłkę, mój błąd. Odczepiamy header. Teraz tutaj wjeżdżamy. No, powiem wam, że tutaj naprawdę trzeba być dobrym kierowcą, żeby wjechać bez obijania.
Dobra, mi się chyba to udało w miarę. No, taka fajna szopka na kombajn, już dalej nie wiedzie, dobra. Tutaj najważniejsze właśnie, o, tutaj, żeby cały silnik był pod dachem. Dobra, jak na razie mówię, tak jak powiedziałem, jesteśmy w trakcie żniw, wciąż są żniwa. Yy, dlatego na pewno na następnym odcinku z tej serii yy, pojawi się oto ten Claas Dominator w akcji w polu, w koszeniu. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Was na następny odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie tego. Zachęcam oczywiście do lajkowania, subskrybowania i co? Do następnego. Hejas!